Dziś polecę Ci książkę. Czytałam ją jeszcze zanim wyszłam za mąż i zmieniła dużo w moim patrzeniu na małżeństwo. Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Nazywam się Zuza Górska-Kanabus i zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, który jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. Od czasu do czasu chcę polecać książki, które warto, po które warto sięgnąć. Jedną z nich jest Tajemnice bardzo szczęśliwych małżeństw z podtytułem Czasami drobiazgi mają znaczenie. Autorką jest Shaunti Feldhahn i to jest książka, którą czytałam już będąc w relacji z moim mężem, ale to było jak byliśmy chyba narzeczeństwem, przed ślubem to czytaliśmy i bardzo otwierała nam oczy. Myślę, że warto ją przeczytać nawet jak jesteś jeszcze sama, bo to jest książka, która bardzo zmienia patrzenie na małżeństwo. Fajne w niej jest to, że każdy z tych sekretów powstał na podstawie badań. Autorka przeprowadziła ankiety i jednocześnie prosiła, żeby każde małżeństwo określiło się jako bardzo szczęśliwe czy mało szczęśliwe na, na skali. I też odpowiadali na różne pytania i w ten sposób wyszły sekrety. Na przykład jednym z nich, który dla mnie był taki e, rewolucyjny <laughs> trochę, to był taki sekret o liczeniu punktów. O tym, jak to, co naliczysz, zmienia to, czym się odpłacasz. Liczenie punktów nie polega na tym, że ja sobie liczę punkty, co, co ja zrobiłam dla, dla mojego męża, tylko patrzę właśnie, co on dla mnie zrobił. Jakby dostrzegam wszystkie jego małe starania i że właśnie i przez to, jak widzę, jak on bardzo się stara, to ja tym bardziej chcę odpowiedzieć. No nie? I to zobacz, zmienia zupełnie perspektywę, że nie liczę sobie, że a ja zrobiłam to, to i tamto, ja się tak poświęcam, a ty nic nie robisz. Nie, zmuszam się, żeby zmienić perspektywę i patrzeć, co on dla mnie zrobił. I wtedy ja czuję, że ja też chcę dla niego więcej robić. I jeżeli on robi tak samo, bo to muszą dwie strony robić, no nie? To się jest takie samo napędzające się, taki mechanizm, żeby czynić jeszcze lepiej, czyli żeby działać na rzecz naszego związku, jeszcze bardziej się angażować. Fajnie też takim innym jest czternaście rozdziałów i, i każdy z nich jest poświęcony jakiemuś sekretowi, tam czy jeden jest podsumowaniem. Też fajny taki jest o rzucaniu się na głęboką wodę. I to jest coś, co jest, było dla mnie kiedyś bardzo trudne, ale wiem teraz z perspektywy, że to jest bardzo ważne. Przeczytam Ci teraz fragment. Najszczęśliwsze pary decydują się zaryzykować, że druga osoba może złamać im serce albo że się ośmieszą i całkowicie angażują się emocjonalnie, bez zahamowań, bez zabezpieczeń. A ponieważ są tak silnie obecni w swoich związkach, mają niewspółmiernie większą szansę, aby poczuć się bezpiecznie i po prostu być szczęśliwymi. Czyli zobacz, jakby ryzykują, że nie będą bezpieczni i przez to są szczęśliwi i czują się bezpieczni. Pary, które są najszczęśliwsze, nie zostawiały sobie otwartych furtek. Nie próbują zachować jakiegoś fragmentu dla siebie, tak na wszelki wypadek, gdyby nie wyszło. Angażują się całkowicie. To są tylko dwa fragmenty. Książka jest naprawdę warta przeczytania. Ona wyszła dosyć um, dawno. Wyda- wydawnictwo Esprit ją wydało w chyba dwa tysiące czternastym roku, więc no, parę lat minęło. Natomiast wiem, że jest w bibliotekach, przynajmniej warszawskich, bo to sprawdziłam. Warto po tą książkę sięgnąć. Warto sobie poszukać i spojrzeć, które z tych sekretów są bliskie tobie, a które zupełnie są twoje. A jak, jak są bliskie tobie, to zastanów się, jak możesz je wykorzystać, czy wpleść już, jak będziesz się z kimś spotykać. A te, które zupełnie są dla ciebie, to dlaczego? Co cię w nich odrzuca, co powoduje, że wydają ci się dziwne? Też się temu przyjrzyj, to będzie bardzo rozwojowe. Dziękuję za wysłuchanie. Jeżeli odcinek Ci się podobał, to kliknij łapkę w górę, zostaw subskrypcję i udostępnij ten materiał, gdzie się da, aby czynić ten świat mniej samotnym miejscem. Zapraszam Cię też do wsparcia rozwoju tego kanału na PATRONITE. W opisie odcinka znajdziesz informację, jak możesz to zrobić. Do usłyszenia. Cześć!